Michała Daszka chcielibyśmy zobaczyć w takiej dyspozycji w każdym meczu.
No nie zawsze takie mecze się udają, no, czasem są gorsze dni, czasem lepsze dni.
Ale dzisiaj chyba nic ci nie przeszkadzało. Czułeś, że piłka cię słucha i te bramki padały w twoim wykonaniu.
No nic, tylko się cieszyć. No, mam nadzieję, że tak dalej będzie to wyglądało. No ale wiem, że jeszcze dużo pracy jest przede mną, jak i przed zespołem, także no, trzeba twardo stąpać po ziemi i będzie dobrze.
A ten remis Norwegia, Macedonia was jakoś zaskoczył, że takim skończył się wynikiem?
Znaczy no przed meczem byliśmy skupieni tylko i wyłącznie na swoim meczu. Wiedzieliśmy, że padł remis, ale nikt nie kalkulował. Wiedzieliśmy, że musimy wyjść i walczyć i że wszystko jest dalej w naszych rękach, także no, to jest super sprawa, że my decydujemy o swoim losie, a nie musimy patrzeć na inne mecze.
Tutaj już pytaliśmy kolegów o tą ocenę. Chodzi o to, że już dzisiaj kibice po raz pierwszy zaczęli skandować chcemy mistrzostwa.
No my o tym nie myślimy, myślimy o każdym kolejnym meczu. Wiem, że mamy mecz z Chorwacją i musimy wyjść tak jak dzisiaj, agresywnie. No i dać się wszystko, bo to jest mecz o całą pulę, więc wiemy, o co gramy.
Chorwatów znacie bardzo dobrze, bo nawet kilku z nich gra, prawda, w Superlidze w Polsce, więc tutaj też chyba z niespodzianki z ich strony raczej się nie spodziewacie.
Znaczy to działa w dwie strony, my znamy ich bardzo dobrze, oni znają nas bardzo dobrze. No to dużo decyduje dyspozycja dnia. No teraz najważniejszy jest jutrzejszy dzień. Głównie odpocząć, dużo roboty, pracy świetnej, którą codziennie wykonują, mają nasi fizjoterapeuci i doktor. Więc trzeba jak najszybciej się pozbierać do kupy, gdzieś te mikrourazy wyleczyć i wyjść tak jak dzisiaj, jak już mówiłem, agresywnie w obronie i wszystko będzie dobrze na pewno.
Ale już dopuszczacie do siebie myśl, że ten półfinał naprawdę jest blisko.
No jeszcze nie, jeszcze myślimy tylko o Chorwacji i na tym się skupiamy, bo myślę, że nie możemy sobie pozwolić na to, że już myśleć o półfinale, o ewentualnym przeciwniku, bo to jeszcze nie jest czas.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.